Pozdrawiam serdecznie. Mamo, tato, bracie. Kocham was. Córko.
Ale jaką
Chcesz być koszykarką czy nie?
Prawie! Prawie!
Trochę miałoby ją podpuszczoną. Tak. Mieliśmy parę centymetrów wyżej. Tak jest.
Powiedz mi, co tutaj się wydarzyło przed chwilą?
Ja przed chwilą włożyłam piłkę do kosza. Chcę pozdrowić mamę. Chcę pozdrowić babcię. Chcę pozdrowić mojego młodszego brata i to wszystko.
A co wygra?
I pana Michała,
A dlaczego pana Michała?
bo mi dał pizzę.
Siema dziewczyny. Co tam słychać? Dobrze. Dobrze. Mieliście już kontrolę pokojów?
Jeszcze nie. O, sorry.
Dobry, wszystkich pozdrawiam.
Chcieliście pokibicować chłopakom, czy co?
Tak, tak.
Dzielnie, dzielnie.
Zbiórka. To my żegnamy. Ja pozdrawiam i moją mamę, i mojego tatę, i mojego brata.
O, ja tak samo pozdrawiam rodziców.
Dobrze, dobrze. Grzecznie.
Dzień dobry. Trener Krzysztof, proszę, zaraz zadzwonimy do mamy. Łóżko rozwalone. No. Nie wiem, co tam się dzieje.
Ale razem mieszkacie.
Wejdę.
Pozdrawiam wszystkich.
Chciałem się zapytać, trener Patryk już wypowiedział się na ten temat, jeżeli chodzi o konflikt dyscypliny siatkówki i koszykówki.
Oni mają kompleksy po prostu, boją się piłki. Wszyscy kochają piłkę nożną.
Chciałem się zapytać w takim razie, czy jest jakiś sposób na to, żeby wyłonić, która dyscyplina jest najlepsza? Tutaj powiedzmy jakiś rodzaj zawodów między trenerami albo coś takiego?
Nie, tak szczerze. Zrobić jakieś igrzyska takie.
Szczerze mówiąc, każda z dyscyplin jest bardzo ważna, także jeśli ktoś polubił.
Najważniejsze jest to, że dzieciaki się ruszają.
Dokładnie.
Ale piłka nożna jednak dominuje.
Nie, prawa noga, brawo. I jeden, brawo, tylko bliżej. Za daleko.
Tak, żeby było na dobrze. Jak tam trenerze się dzieciaki spisują?
Bardzo dobrze. Chłopacy ciężko trenują. Tak jak widać, uczą się przyjęciem piłki przygotować sobie od razu do oddania strzału. Idzie im to bardzo fajnie.
Ja wczoraj niosłem 16 plecaków ogólnie.
16 plecaków? No. Pani Olu, tutaj mówią dzieci, że idziemy kupować słodycze i że piwo to ich paliwo. Jak to interpretować?
Racja!
To ja chyba pomyliłam grupy.
Pani, a może proszę pana, proszę pana, proszę. Wszystkiego się dowiecie. O! Idzie siłacz, idzie siłacz! Hello, subscribe channel UKS1 Marki. Do widzenia. Czekolady tak. Ja mleczną.
Słuchajcie, jak będziemy wszyscy razem, wszystkiego się dowiecie, nie bójcie się.
Mam pytanie, Stefania.
Oczywiście.
Wybrałaś już sobie smak pizzy, który wygrałaś od trenera w zakładzie?
Nie. Podobno jest 5 smaków.
Aha.
No, pójdę tam z trenerem, sobie wybiorę, bo jeszcze nie wiem, jakie mają.
Idziemy do sklepu. Jesteście świadomymi sportowcami, a świadomy sportowiec kupuje tylko takie produkty, które będą wspierały jego formę. Absolutnie nie wolno Wam kupować takich produktów jak chipsy, zupki chińskie. Jeśli czegoś nie jesteście pewni, to się zapytajcie po prostu, okej? Zasada z czytaniem składów jest taka, że im dłuższy skład, tym gorszy.
Jabłuszka najlepsze. Jak to chipsów nie można?
Jaka taktyka? Co kupujecie?
Taktyka, batony, jakieś wafle.
Przemycamy te najmniejsze batony w butach oczywiście, skarpetki.
A trener się na takie sztuczki chyba nie da nabrać.
Nabierze to przecież. To są mięśnie naszych stóp.
Pani Olu, jest pani dobrej myśli? Dzieci dobrze wybiorą?
Tak, jestem dobrej myśli, mam nadzieję, że możesz. <laughs> Tak. Mam nadzieję, że możesz. Tak, tylko że... Nie, okej, będzie dobrze.
Gorzka czekolada 5%.
Gorzka czekolada. Mam nadzieję, możesz wziąć. Tak.
Urwanie głowy.
Urwanie głowy, tak. Nie opędzę się od dzieciaków normalnie. Ale to dobrze, że się pytają, dobrze, że są ciekawe tego, co rzeczywiście będzie dla nich dobre, a co będzie złe.
Co tam wybrałeś na razie? Próbki i wodę. A nie, to już twoja.
Na trening.
Okej.
To tak, proszę pani. Mamy tutaj morele.
Tak jest, pięknie.
Powinna być na liczbie.
Super, bardzo dobrze.
Czy dzieci się spisały?
Spisały się.
Mi nie opłaca.
Wiem, że bardzo dobrze.